Słuchajcie, praca grupowa będzie polegać na tym, że w grupach wylosujecie tematy. Każda grupa będzie miała jeden temat. Słuchajcie mnie dokładnie. Nie przygotujecie całej prezentacji, bo to jest za mało czasu, dwadzieścia minut, żeby przygotować całą prezentację. Zrobicie przygotowanie przygotowania. Czyli zastanowicie się, jakie korzyści można by było przedstawić tym osobom, którym będzie, których będziecie przekonywać, tak? Jakie korzyści, tak jak Jobs mówi, będziemy używać palców, nie będziemy używać rysika, czyli jakie korzyści znajdziecie. W każdej grupie będzie dwóch przynajmniej, może być trzech, ale dwóch przynajmniej adwokatów diabła. Czyli oni będą wszystko się zastanawiali, jakie, co będzie przeciw, jakie pytania mogą zadać rodzice, jeśli będziecie przekonywali rodziców. Jeśli ktoś wylosuje temat, że pani dyrektor chce wprowadzić mundurki do szkół, to wszystko, tak? To wszystko, co pani dyrektor przeciw, przeciw wam, czyli są dwoje adwokaci, myślą jak pani dyrektor wtedy. Dobrze? Adwokaci diabła. No i na końcu przedstawicie korzyści. Adwokaci wam diabła pokaże, powiedzą, e, ja tu jestem dyrektorem, ja bym tak wam odpowiedział, a wy spróbujecie odpowiedzieć na te zarzuty. Uwaga, grupy robimy i losujemy za chwilę temat.
Dałam przecinek, ale trudno.
Albo nie będziecie nosić... Dobra, no dobra, dam wam jakieś ciosy.
Potraficie już odebrać te argumenty? Dwa?
Będziecie nosić mundurki za zdjęcia Pudzianowskiego.
Okej, no masz.
Mundurki można...
Nie,
Ale jak się gubią, no to...
Nie, można i w szkole zostawić.
No właśnie, to można w szkole zostawić i zabrać, albo, albo jak się w szkole zgubią, to i tak to nie ma znaczenia, kto jaki ma, tylko żeby głosował.
No.
No chyba, że było tak, żeby jeszcze nie byli do tego zniechęceni. Podrywają!
Nie bij mi kuś.
Będzie tak, że na plecach będzie napisane jeszcze imię gościa jakiegoś, a pod tym będzie y, jakaś rzecz związana z hobby. Albo klasa.
To inny zespół wychodzi, że tylko przysyłasz jakby pieniądze na I
Pomaganie odwiedzać.
Ale na razie...
A ja wiem, ja wiem, możemy
Nie wiem.
Czego tobie nie
Nie będziesz miał
To jest temat.
To, jest, to ja jestem na niej.
U trzydzieści. Nie, e, ja mówię, ja czytam dobra. Nie, dobra. To...
A jeszcze dalej potrafię.
Dla nauczycieli czytam, jakby ktoś zapomniał. Yy, piętnaście.
Czy umie, umiera?
Zjazd nad rzeką, a jak ktoś się wykąpie?
Nie rozumiem tego.
Dobra, co się stanie, jak ktoś wpadnie do rzeki i się wykąpie? Gdzie będziecie spać? Najpierw, że na przykład gdzie będziecie opiekunowie, którzy będą pilnować dzieci. Będzie czysto. Co to jest? Gdzie będziecie spać? Że pojedziecie na będą z nami. Nauczymy się strzelać z łuku. Będą z nami opiekunowie i ratownicy.
A do strzelania
Te znaki zapytania. Na te niebieskie oczywiście, bo te zielone są za...
Tak.
Kto zrobi papiery? O, kto zrobi plakaty?
To jest kto przygotuje scenografię.
Jezus Maria, to, to nie jest...
Nie jest, to jest to samo.
A ja jestem Maryja.
Ej, ale... Samorząd wybierze tą osobę, czy uczniowie wybierają?
Wydaje mi się, że
uczniowie, bo... No to dobra, no to
To może powiemy, wy będziecie prezentować?
Tak, spoko.
Chłopaki nie fajnie.
No to
Bo on chyba gdzieś z okolicy.
Kolejnego nauczyciela. Właśnie takie ładne.
Chodzi już o te głupie dwa złote, tylko chodzi o samo to, że jeśli oni muszą za coś płacić, to będą tylko narzekać.
Te, te przeciw, czy oni mogą po prostu czytać z kartki?
Znaczy mogą czytać z kartki, ale to też to potem musi być zapisane, więc możecie zapisać w trakcie.
Ja to trzymam.